Oczywiście, że to jest kluczowy teren kler i, i duchowieństwo i, i powiedzmy, czyli formacja kapłańska ciągła i seminaria to jest kluczowy teren dla prewencji i dla formacji. To jest kluczowe i dlatego powiedzmy, no niedługo, albo powiem tak, ja już z, z panią Kusz plus jeszcze z innymi osobami mieliśmy no, mnóstwo szkoleń po seminariach, znaczy nie po seminariach, wśród księży, ale również w seminariach niektórych zakonnych. Jestem ciągle zapraszany, muszę odmawiać, bo nie nadążam, do, do, do grup, powiedzmy, no nie wiem, do młodych księży, do tego. W, diecezji, w archidiecezji przemyskiej, w archidiecezji przemyskiej u arcybiskupa Michalika piętnaście roczników przeszło szkolenia. I to takie księży, tak, piętnaście roczników księży. Teraz w aneksach jest aneks dotyczący formacji seminaryjnej. Są konkretne, konkretne ustalenia. Teraz oczywiście pokażę życie, pokażę praktykę, pokażę, jak to, jak to może zafunkcjonować, ale rektorzy już w ubiegłym roku i w tym roku we wrześniu jest cały blok tematów na, na szkole, nie tyle na szkoleniu, na konferencji dorocznej rektorów seminariów jest cały blok tematów i zakonnych, i, i diecezjalnych, cały blok tematów związanych z wykorzystywaniem seksualnym dzieci w Kościele. Więc myślę, że robimy, że tak powiem, rusza taka machina stopniowo, machina, mówię to w sensie pozytywnym, prawda, machina takiego budowania świadomości, środowisk bezpiecznych i sieci ludzi kompetentnych, którzy będą w stanie pomagać przełożonym w stawianiu czoła tym, tym zjawiskom. To jest oczywiście na, taki, na taką skalę, jaką, jaką ma Polska i Kościół w Polsce i polskie społeczeństwo, to jest czterdzieści niecałe milionów obywateli, prawda? No to to jest i Kościół w tym jest pierwszy. Nie chcę żadnej sobie, ani sobie, ani, ani księżom biskupom, ani Kościołowi przypisać jakiejkolwiek tej, bo nie zrobiliśmy tego, że tak powiem, z własnej woli zostaliśmy zaproszeni przez Stolicę Apostolską, żeby tak ruszyć, prawda? Ale faktem jest, że dzięki temu jesteśmy, jesteśmy, no, możemy dać stopniowo nasz wkład w to, żeby, żeby świadomość w społeczeństwie polskim wzrosła i, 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 i żeby te przypadki po prostu rzeczywiście zostały zminimalizowane, żeby ochrona dzieci była, była no, bardzo skuteczna.